Cześć, siema, witam się z Wami bardzo serdecznie prosto z mojej nowej kuchni. Dzisiaj rano zapytałam Was na Instagramie, czy chcecie film e, haul zakupowy z Pepco z pierwszymi zakupami do mojej kuchni. I w większości były odpowiedzi, że tak, chcecie, żebym nagrała. Więc oto jestem. Tutaj za mną jest jeden i drugi karton, w którym są te rzeczy schowane, żeby było nam je łatwo przewieźć. Ja mam ze sobą pierwszą e, kawkę na budowie, którą zrobiłam tutaj, <laughs> e, więc też e, będę się nią tutaj delektować podczas tego haulu. E, ceny Wam będę podawała te, co mam na metkach e, z Pepco. E, ja miałam jakiś tam rabat, znaczy załapałam się na jakiś tam rabat z Pepco, więc zapłaciłam za to wszystko trochę mniej, ale nie mam tutaj na budowie ze sobą paragonu, więc nie będę mogła Wam powiedzieć, jaki miałam ten upust na każdej pojedynczej rzeczy. W tle będzie słychać Kamila, który działa i montuje różne rzeczy w łazience, ale niestety jeszcze nie mamy zamontowanych drzwi, więc nie mogę się pozamykać tak, żeby go nie było słychać, więc będzie w tle takie prawdziwe życie budowlane. Obiecał, że nie będzie już nic kół i że mnie nie zagłuszy, więc mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Więc łyk kawy nie przedłużam i bierzemy się do rozpakowania tego wszystkiego. Zrobiłam sobie tutaj małe miejsce na blacie, no właśnie, żeby móc sobie to potem wszystko tutaj z powrotem poukładać. Może zacznę najpierw od, bo znalazłam jeszcze cztery rzeczy, które nie są, nawet trochę więcej, które nie są z Pepco, a już tutaj w domu były. I potem przejdziemy do Pepco, no bo to też jest w sumie takie trochę wyposażenie, więc spoko sprawa. Oczywiście poza tym wszystkim, co tam już jest zamontowane dawno w meblach. To jest pierwsza rzecz, to jest czajnik. Mega spodobał mi się jego design zewnętrzny i dlatego postawiliśmy na ten czajnik. Cenę Wam tu napiszę, bo nie pamiętam teraz, ile dokładnie kosztował. Chyba że pamięta Kamil. Kamil, pamiętasz, ile kosztował czajnik?
Sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt złotych. Już go mam tutaj rozmontowanego po pierwszym użyciu. Tak wygląda. Jest super. Ekstra się prezentuje w mojej czarno-białej kuchni, więc wszystko <laughs> jest maci maci. Kiedyś będąc w jakimś takim alachińskim sklepiku kupiłam taki komplet pięciu małych nożyków. Takich nożyków nigdy w domu za wiele, do obierania, nie obierania, zawsze się przydadzą. Mam też już rozpakowane takie ściereczki domowe z Lidla, kupione, bo myję okna. Znaczy jestem w trakcie czyszczenia wszystkich okien po kolei, więc mam też płyn do mycia szyb. Akurat był jako jedyny bazylia z mandarynką. Jest całkiem spoko, w całkiem dobrej cenie, więc wykorzystałam. I miałam też ze sobą pierwsze mycie paneli, więc też mam ze sobą płyn do mycia paneli. Do mycia podłóg, dedykowany do podłóg właśnie z paneli i takich podłóg korkowych. Spoko się sprawdził jako pierwsze mycie, faktycznie ten kurz cały zebrał, więc mam nadzieję, że Potem też się mi będzie sprawdzał, jak będę go stosować na co dzień już jak się przeprowadzimy. A teraz przechodzimy do Pepco. Jest tego tu naprawdę. Pierwsza rzecz, którą mam tak w kartonie i będę to po prostu wyciągać po kolei, są takie nożyki do obierania ziemniaków bądź warzyw. One były w komplecie za trzy ziko. Jeden ma ząbki, a drugi jest gładki, a mi się takimi obieraczkami najlepiej obiera wszelkiego rodzaju warzywka, więc dlatego chyciłam, a cena też jakby zachęcała, więc spoko. Następnie chyciłam zestaw dwóch noży osiem i dwanaście centymetrów za jakieś cztery ziko. Takie zwykłe, klasyczne, czarne. Mam nadzieję, że będą ostre. Jak nie, to zaopatrzę się jeszcze w jakąś ostrzałkę, temperówkę do noża i też będzie. Zgarnęłam też jeden duży nóż, no bo taki jeden duży nóż też się w domu przyda. On ma dwadzieścia i pół centymetra, więc jest taki naprawdę spory. I on kosztował osiem złotych. To jest w ogóle chyba ta sama, ta sama kolekcja, bo jest dokładnie ten sam wzór na nim, więc spoko. Powiedzmy, że jest do kolekcji. Kupiłam też czarny pojemnik na płyn do mycia naczyń, ponieważ strasznie jakby, może nie, że nie lubię, ale nie wyobrażam sobie tutaj przy zlewie, to jest jakby zawinięta bateria, więc dlatego tak widać, mieć po prostu zwykły płyn do mycia naczyń, więc kupiłam taki pojemnik i po prostu będę przelewać. Taki pojemnik kosztuje osiem złotych, ja już jeden taki mam w łazience na mieszkaniu teraz i mam w nim mydło. Sprawdza się spoko, nic się tu nie zacina, więc postawiłam na coś, co już znam. Może kiedyś w przyszłości coś wymienię. Kupiłam też trzepaczkę, tak to się nazywa? Ubijacz do piany. U mnie w domu się nazywa trzepaczka. I wydaje mi się, że jest to gadżet, który naprawdę jest w domu przydatny. I on kosztował pięć ziko. Jakbym jakieś ciasto robiła czy coś, to zawsze się to przyda. Czy nawet jajecznicę roztrzepać, żeby nie widelcem. No a wiecie, jakieś takie pierdoły. Wzięłam też, chyciłam zestaw takich yy, łyżek drewnianych. Chciałam kupić tylko, szczerze powiedziawszy, łopatkę i łyżkę. Mm, ale bardziej, dużo bardziej opłacało się wziąć taki cały zestaw, bo on kosztował osiem ziko, a pojedyncze kosztowały po cztery. Więc wydaje mi się, że faktycznie to jest dużo bardziej opłacalne. I w tym mamy... Na zdrowie! I w tym mamy właśnie łopatkę. No i takie łyżkę zwykłą z dziurkami i łopatkę z dziurkami. Każda z tych rzeczy na pewno się przyda. Takich rzeczy wydaje mi się nigdy za wiele. Zgarnęłam, bo też była taka tarka do sera za pięć złotych, ale myślę, że spokojnie można na nim zetrzeć cokolwiek, nie tylko y, ser. Wydaje mi się, że to też jest spoko opcja. Nie mam takiej zwykłej dużej tarki z kilkoma bokami, więc na razie będę miała to. Wzięłam też tłuczek do ziemniaków, ubijacz do ziemniaków, jak to nazywa Pepco, za osiem złotych. Zwykłe metalowe, wydaje mi się, że to też w każdym waszym domu jest. No chyba że nie jecie ziemniaków, no to wtedy nie ma. I wzięłam tłuczek do ziemniaków. Tłuczek do ziemniaków. Słyszysz, co ja mówię?
<laughs> Tłuczek do mięsa, klasyczny, drewniany, nic tu za bardzo się nie będę rozgadywać, kosztował aż dziesięć złotych, więc jest to jedna z droższych rzeczy. Dalej zgarnęłam taki zestaw takich pięknych mm, ściereczek, ręczniczków kuchennych, ściereczek kuchennych czterdzieści pięć na sześćdziesiąt pięć za piętnaście ziko, po pięć złotych jakby jedna. Czy jest tu jakieś podane, z czego one są zrobione? Może jest gdzieś na, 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 na metce. Rozpakuję i zobaczę, jak one wyglądają. O, spoko, są naprawdę duże, więc powinny się spoko sprawdzić. Yy, do wycierania różnego rodzaju naczyń. I spoko, są sto procent bawełniane, więc w ogóle ekstra. Mam wrażenie, że ściszyłam głos, więc wracam z powrotem i zgarnęłam dwie deski. Trzecią jeszcze jedną mam na mieszkaniu, więc jeszcze jej tu nie przywiozłam. Jedną taką zwykłą, plastikową, akurat zgarnęłam różową, bo taka była na wierzchu. I ona kosztowała dziesięć złotych. Ona będzie spoko, bo do drewnianej się wbijają różne rzeczy, a taką plastikową jest łatwiej wytrzeć, utrzymać w higienie, ale mam też taką zwykłą, klasyczną, drewnianą, bambusową dokładnie deseczkę. Kosztowała dwadzieścia złotych, ale ona już jest taka naprawdę duża. No i tak naprawdę na tej desce możemy też jakby zaserwować coś, niekoniecznie jej używać, więc y, będzie też może do serwowania wędlin na parapetówkach albo takich rzeczy. I mam jeszcze jeden taki większy karton, który jest tu za mną, z tyłu, ale w nim mam dosłownie trzy rzeczy. I pierwszą z nich jest taki zwykły, mały rondelek. On ma... Ile on ma pojemności? Poczekajcie, muszę to sprawdzić. Dobra, nie mam pojęcia, jaką on ma pojemność, bo nie widzę tutaj nigdzie na szybko. Ale ma szesnaście centymetrów średnicy i kosztował dwadzieścia złotych do podgrzania czegokolwiek. Spoko sprawa. Dalej mam y, patelnię. dwadzieścia cztery centymetry średnicy za trzydzieści złotych. Zwykłą, klasyczną patelnię z taką powłoką. Yy, wiecie, nic nadzwyczajnego. Wszystkie są dostosowania do indukcji, bo taką kuchenkę mam, więc taką musiałam, musiałam zakupić. I kupiłam też dwie takie szklane, no troszkę większe miseczki. Każda kosztowała dziesięć złotych. Są z tej kolekcji mm, francuskiej, wyprodukowane we Francji. Mają po dwadzieścia centymetrów średnicy, a pojemnościowo, no nie wiem, są takimi klasycznymi szklanymi miseczkami, brudnymi i bardzo matowymi, ale ogólnie są i się przydadzą. I tyle.
I to by było na tyle, co na razie mam, więc ten haul jest naprawdę krótki. Ale może będzie jeszcze następny, bo jeszcze się wybieram do Ikei i do Action po y, rzeczy, które tutaj będą w wyposażeniu tej kuchni, więc y, jeszcze jeden przynajmniej taki haul się pojawi, a potem mam nadzieję, że będzie taki ogólny do domu. Zobaczymy w, w trakcie urządzania, bo teraz ciężko jest mi powiedzieć, co kupię, a co zabiorę z domu. Ale mam nadzieję, że się Wam podobało. Zostawcie komentarz, łapkę, subskrypcję, czy co tam chcecie. I widzimy się w kolejnych filmach.